Jak zapobiegać atopowemu zapaleniu skóry? Zadbaj o jak najbardziej naturalną dietę opartą na warzywach i owocach. Wyeliminuj na jakiś czas gluten. Ogranicz spożywanie cukru, a mięso jedz raz w tygodniu. Uzupełnij niedobory witaminy D, przebywaj na słońcu lub zakup lampy medyczne dostępne na Biblioteka Wiedzy. Zadbaj o jelita oraz o florę bakteryjną, która się w nich znajduje. Przyjmuj probiotyki i prebiotyki. Włącz do swojej diety olej z czarnuszki i olej lniany. Aby zlikwidować stany zapalne i ukoić skórę, smaruj się olejem arganowym, tylko nie kupuj w drogeriach, kup dobrej jakości. Nie drap pod żadnym pozorem zmian chorobotwórczych. Jeżeli nie możesz wytrzymać świądu, to uciskaj skórę. Unikaj kontaktu z dymem papierosowym, kurzem i innymi substancjami, które są uczulające. Drogeryjne i zwykłe mydła oraz płyny do kąpieli zastąp specjalistycznymi produktami przeznaczonymi do atopowej skóry. Tylko zwracaj na skład kosmetyków, ma być jak najbardziej naturalny. Usuń ze swojego otoczenia wszelkie alergeny pokarmowe. Wypróbuj wyciąg z rumianku i nagietka. W celu łagodzenia podrażnień i usunięcia stanów zapalnych kąp się w krochmalu. Kąpiele w wannie nie powinny trwać zbyt długo, aby rany mogły się goić. Stosuj wosk pszczeli i aloes. Obserwuj mnie po więcej.